Cześć, witajcie z tej strony Pirackie Klocki, a dzisiaj zapraszam Was na recenzję, mówiłem, że będą Hidden Side, e, na recenzję gazetki X X L, ale nie takiej. E, po prostu takie mega gazetki składające się, że możemy tutaj trafić dwa em, numery z czterech. Mogło to być losowo, tutaj mogliśmy Jacka trafić, pana z pizzą, o, chciałbym go trafić, ale kurczę, no zaraz się powie, no w sumie zaraz zobaczycie, co się trafi. El Fuego, no i Parker. E, no wiadomo, dwie podstawowe postaci Parkera i Jacka mam. Em, El Fuego miałem z któregoś numeru, więc najbardziej mi zależało na tym panu pizzy. To w ogóle jest informacja straszna mega paczka. No straszna, <laughs> to zaraz się okaże dlaczego. Znaczy, może nie ma tragedii, ale mogłoby być lepiej. Mm, no już widzicie, trafiło mi się Jack i Spencer. No wiecie, już chyba nawet wol... zamiast... Znaczy, jeszcze Parker nie narzeka, bo ma laptopa fajnego. Jack, no trochę aparat go broni, ale nie do końca. E, no i wiecie, już bym wolał chyba nawet dostać El Fuego, dlatego że... E, co prawda mam jednego jego sztukę, ale to on ma fajny taki kombinezon, żeby na przykład zrobić, nie wiem, e, jakiś warsztat samochodowy, czy jakiś taki klub mechaniczny. E, mówiłem, że nie miało być gazetek, no ale jednak okazja, może nie okazja, ale po prostu wiecie, em, nagle coś tak mnie olśniło, może pójdę, nakupowałem co było lepsze, no niestety dużo fajnych gazetek, w tym tej City z motorem niestety nie było, nie udało mi się jej zdobyć, no szkoda, szkoda. Mówiłem, że będzie, no ale no co zrobić, włosy tutaj Parker odpadły. E, no i mamy naszą Parker, zaraz ją dokładnie zobaczymy, omówimy, przegadamy. E, otwieraj się. No i mamy naszego Jacka. Ja już ich złożyłem, ja już wiem to od kilku dni, e, nawet chyba już tygodni. Znaczy, mm, te gazetki stu-, kupowałem stopniowo, bo wiecie, e, znaczy w sumie w podobnym czasie, ale wiecie, uznałem, że koszt gazetek w sumie nie jest aż taki wysoki, na co co zbieram i tak mi to nie zawadzi, a na coś zbieram specjalnego, więc to zobaczycie, ale to jeszcze trochę zajmie. Oczywiście do tego były jeszcze dwie poprzednie te maga-, e, dwa poprzednie magazyny. No i dobrze, przechodzimy do omawiania figureczek. Em, no figureczek jak figureczek, bardziej mnie interesują dodatki. Chyba jeżeli już ktoś kupował te magazyny, to bardziej dla dodatków. No ja nie powiem, troszeczkę miałem nadzieję z kupowanie, że bardziej na tego El Fuego czy no Pizzamana by z jedną moją produkcją się bardzo by spotkał, bo chcę jedną nakręcić animację poklatkową, ale to jednak za szmat, szmat, szmat czasu, bo Po pierwsze jeszcze dużo recenzji, po drugie jeszcze planuję niespodziankę, a po trzecie nie mam czasu, a po czwarte ym, nie jest do końca, nie mam obmyślonej fabuły, mam fabułę obmyśloną w połowie. No dobra, omówmy Jacka, według mnie to jest trochę gorsza figurka. No tutaj wiadomo, wkurzony. Tutaj uśmiechnięty, no wiem, mam już go, mam kilka jego sztuk, chyba dobrze każdy zna już Jacka jak wygląda, to żadna nowość. Nie wiem czemu mi tu kamera nie chce go wyostrzyć, no trudno, trudno. Nie wiem, coś dzisiaj w ogóle dzień dziwny. Eee, mamy tutaj jego aparacik, zwykły taki czarny, mm, smartfon. Ale wam powiem, jakby nazbierać tak więcej Jacków, może ktoś już nazbierał, bo bardziej lubi Hidden Side. Ja się w ogóle smucę, że one odchodzą. Ja wiem, może dużo troszeczkę było minusów. Znaczy głównym minusem chyba było powtarzalność figurek i że za bardzo ich strojów nie zmieniali. Ale to da się przeżyć. Według mnie, no bardzo żałuję, że tą serię zabrali. Jeszcze coś planuję z tego kupić, póki mi się uda. Bo ta seria była takim jak charakter. Nie to jest jakiś Monkie Kid czy Mario, to, to, to według mnie jest słabe. To jest dobra seria i szkoda, że to upada, bo to jest takie jakby dla mnie zaawansowane City. Oczywiście są elementy duchowe czy coś, ale tego aż tak nie czuć, stwierdzam. No i dobrze, na zakończenie nasza Parker. Em, ona tutaj ma mm, taki jakby dla niej wyraz twarzy, nie wiem jak to nazwać, taki, mm, mm, taki zamyślony, o może taki, y, czymś się tak zastanawia. Y, tutaj taka uśmiechnięta, ma lekkie piegi, może widzicie. Y, no i nerkę ma, mm, i tutaj y, ma takie już podarte spodenki, y, smartfona, bardzo ciekawy ten kolor jest. No i laptopek. Laptopek to się bardzo, no nie będę się czepiał akurat, że ona taki ma, bo takie wszystkie są laptopy w Lego, e, że one nie mają studu. One są bardzo ładne, tylko no stud by się przydał jakiś jednak. Albo żeby może łatwiej figurka je chwyciła. Bo naprawdę taki jeden według mnie nie zaważyłby tutaj klocuszek. Według mnie to by lepiej jeszcze wyglądało jako jakieś logo firmy tego laptopa czy coś w tym stylu. A tak troszeczkę nie wyszło. Oczywiście nie dyskryminuję tutaj Parker, tylko ogólnie ten element. No Parker ładne ma te ramionka takie mhm, miętowe. E, jeszcze mam laptopa, wam się pochwalę, z Galerii Mokotów, tam jest, znaczy jeszcze jak była ta opcja dostępna, teraz to bardziej już takie gotowe do wyboru są figurki. Można zbudować trzy figurki. Ja sobie kiedyś zrobiłem y, jakąś figurkę, wziąłem z fioletowym tabletem, no i bardzo ładny element, więc już mam dwa, taką firmę <laughs> informatyczną mógłbym zrobić. Chociaż ten laptop trochę jak książka wygląda, wam powiem. No i dobrze, może powinienem wam zdradzić, co będzie na kolejnych mm, odcineczkach. Mówiłem, poszłem do, mm, w końcu jednak się ośmieliłem tak, do kiosku, tak więcej kupiłem tych gazetek tak na zapas. E, no niestety takich niektórych fajnych, co było na przykład chciałem z Jurassic Park kupić tym kładem, ale niestety już nie widziałem go. Wielka szkoda, szkoda. E, No i z którą jeszcze tak bardzo... No jeszcze z Iron Manem, ona co prawda jest dostępna, ale też nie widziałem, więc ciutkę słabo. Ehm, kupiłem jeszcze dwie, je zobaczycie za niedługo. No jeszcze paluję wam, powiem, na Luka, yy, bo według mnie fajny ma ten strój z Bespin, ja uwielbiam Gwiezdne Wojny. Ostatnio nawet trochę było więcej ich na kanale, jeszcze postarałem się, żeby... Znaczy był w sumie jeden zestaw, to tak dopiero się rozkręca. Ale wam powiem, no jeszcze muszę porecenzować kilka tych gazetek i może później przejdziemy do bardziej konkretnych zestawów, większych, ilościowych, no i w ogóle. Dobra, chyba nie ma co was tutaj zamęczać, zagadywać. Mam nadzieję, że gazetka wam się spodoba. A, może bo to jednak jest ważna chyba według mnie informacja. Eee, tak wam już nie chcę pokazać, obastrzać kamery. Ta mm, mega paczka kosztowała czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ehm, no i według mnie to zwykle około kosztuje tyle jeden magazyn. Dokładnie jeden magazyn z Hidden Side'ów kosztuje trzynaście złotych. E, no dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ale już może nie będę taki drobiazgowy. E, no i wiecie, no i ten, według mnie to jest jednak okazja kupić. Znaczy, okej, może jak ktoś nie zbierał Hidden Side'ów, no fajne, żeby się przekonać, że warto je kupić. No i może troszeczkę trafi się wam szczęście i trafi wam się ten e, Pizza Man, bo chyba to jest najlepsza figurka z tych wszystkich czterech, chyba nikt tutaj nie będzie dyskutował. Um, ale ten Fuego, no, no żałuję że trochę, że nie trafiłem, ale no wiecie, już go mam, więc aż tak kompletnego, totalnego bólu nie ma. No, chyba już nie ma co więcej gadać, więcej powiedzieć. Dziękuję wam, że obejrzeliście, dotarliście do tego momentu. Ja się z wami żegnam. Cześć, trzymajcie się, czołem, pa.